Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Państwu połączenia, połączenia jedzeniowe, jedzeniowo-winne między winem musującym Crémant z Alzacji od, od spółdzielni Cave de Beblenheim z południa Alzacji, w okolicach Riquewihr. To ta fajniejsza część Alzacji. No i co? To jest, to jest takie wino, że w zasadzie moglibyśmy to próbować z czymkolwiek innym. Zazwyczaj sommelierzy mówią o tym, że jeżeli nie wiesz, co zaserwować do danego dania, to weź szampana i na pewno to będzie dobre połączenie. To do końca oczywiście tak nie jest. Spróbujemy dzisiaj pokazać te mocne i słabe cechy. Ja już wiem, dlatego że prezentowałem samą degustację tego wina, że solo ono prezentuje się naprawdę bardzo dobrze i sprawia dużo przyjemności, ale wydaje mi się, że powinno sobie także poradzić z jedzeniem, dlatego że mamy tutaj świetny balans. Z jednej strony z wyso- mamy wysoką kwasowość, ale z drugiej strony mamy trochę cukru resztkowego i jak mówiłem, bardzo przyjemne musowanie. To są trzy takie cechy, które powinny uczynić to wino bardzo uniwersalnym, jeżeli chodzi o połączenia z jedzeniem. Zazwyczaj jak myślimy o winach musujących, to przeglądając strony internetowe możemy odnieść wrażenie, że powinniśmy jeść do tego tylko truskawki. Wydaje mi się, że są lepsze pomysły niż truskawki. Wszystko to oczywiście bardzo ładnie wygląda na zdjęciach, ale my tutaj mamy Auxerrois, Pinot Blanc, Pinot Gris i, i Rieslinga, więc pozostajemy w takich bardziej strzelistych klimatach niż owocowych, takich, które na pewno lubią tłuszcz. Więc takim zupełnie nieoczywistym połączeniem do, do win musujących są na przykład frytki albo fish and chips.
angielskie. To jest, to są świetni partnerzy do, do win musujących, ale wydaje mi się, że takim substytutem jest coś, co, co możemy zrobić sobie w domu, a mianowicie wziąć po prostu brioszkę z masłem. Zobaczmy, czy to mogłoby być dobre połączenie. Ten crémant nie jest winem aromatycznym, ale cielistym. Jak zazwyczaj w przypadku win musujących ono ma pewnie dwanaście i pół procent, tak, dokładnie, dokładnie tak jest. Czy to jest dobre połączenie? Bardzo dobre. Z jakiego powodu? Z jednej strony mamy, mamy tą maślaność i tłuszcz maślany. Z drugiej strony mamy brioszkę. Ta moja była trochę zgrillowana, więc ma taką chrupką powłokę i przepięknie przez nią przebija się to, to wino musujące. Nie wiem, czy to jest aż takie ekscytujące doznanie. Może frytki były, byłyby jeszcze lepsze, natomiast bezwzględnie jest to, jest to bardzo dobre połączenie. Trochę brakowało mi, trochę brakowało mi ciała w tej, w tej brioszce. Może to jest wina tej konkretnej brioszki. Spodziewałem się, że to będzie jeszcze lepsze, ale spoglądam teraz w moją lewą stronę i widzę, że mam tutaj krewetki na maśle i wydaje mi się, że to może być strzał, strzał w dziesiątkę. Zobaczmy. To jest przepiękne połączenie. Z jednej strony mamy bardzo delikatne, bardzo delikatne mięso, którego struktura jest ślona właśnie tym smażeniem, smażeniem na maśle, więc mamy tutaj bardzo dobrą bazę do tego, żeby przecięło to, przecięła ją, przecięła ją kwasowość. Jednocześnie jest tak, że ze względu na to, że to nasze wino nie jest aromatyczne, cały czas czujemy, czujemy smak, smak krewetki, tą delikatność, elegancję. Wydaje mi się, że, że to także jest bardzo dobre połączenie. Nawet bym powiedział, że lepsze, jeżeli chodzi o to, o, o to pierwsze. No dobra, ale to spektrum, w którym się poruszamy i powinniśmy to sprawdzić, musi być trochę szersze, dlatego zdecydowaliśmy się, żeby, żeby pokazać, żeby pokazać też sery i mięso. Jeżeli chodzi o sery, to takim oczywistym, e, oczywistym wyborem do, do win musujących jest brie, camembert. My mamy tutaj e, dojrzewający ser z, prze, z przerostem pleśni. Zobaczmy, jak on zadziała. Wydaje mi się, że, e, że to będzie także bardzo dobre, e, dobre połączenie. No i tutaj mamy podobną sytuację jak w przypadku krewetki. Wino mm, świetnie uzupełnia ten ser, który nie traci swoich, e, e, swojej charakterystyki. On jest bardzo maślany, bardzo, e, bardzo przyjemny, krągły, podobnie jak to wino, z którym się spotyka. E, pozostają, e, pozostają wszystkie smaki sera, e, ta pleśń, która z, która z niego wychodzi, e, jest pięknie owinięta przez, przez musowanie. Bardzo dobre połączenie. No cóż, no ale nie chodzi o to, żeby te połączenia mm, zawsze były idealne. Nieraz musimy się przekonać, że może inne, inne rzeczy byłyby, byłyby, były lepsze. Dlatego zdecydowałem się na to, żeby pokazać też Państwu mięso. Mamy tutaj mięso, mięso królika. Tak jak Adam zazwyczaj, zazwyczaj podkreśla, Często, często dobieramy wino wcale nie do mięsa czy tego głównego składnika dania, ale do sosu, w którym ten składnik się znajduje. Tutaj pozbawiliśmy go tego sosu, żeby wino mogło spotkać się z mięsem. Zobaczmy, jak ono działa.
No nie działa. Nie działa dlaczego? Dlatego, że to jest zdecydowanie za delikatne wino do tego typu mięsa. Królik jest dość charakternym mięsem, no oczywiście nie tak jak jagnięcina, ale czy baranina. Natomiast mimo tego potrzebowałoby tutaj, potrzebowalibyśmy w ustach czegoś, co by to mięso zrównoważyło. Wino musujące, e, białe, w tym wydaniu Cremant sobie z tym nie radzi. Oczywiście moglibyśmy spróbować z, z jakimś szampanem rocznikowym robionym z, pin, z Pinot Meunier albo z Pinot Meunier lub Pinot Noir i myślę sobie, że by, byłaby to zdecydowanie lepsza opcja. No my tutaj takiej opcji nie mamy, z tego też powodu raczej tej wersji nie rekomenduję. Ale w historii win musujących one zazwyczaj pojawiały się wcale nie jako aperitif, tak jak dzisiaj, ale raczej na zakończenie posiłku, przed deserami. I to był, to był główny powód, dla którego sięgano po ten typ win. To nasze, nasze wino jest w wersji brut, czyli ma trochę cukru. Myślę, że między sześć a dziewięć gramów, gramów cukru na litr, więc możemy ze spokojem spróbować, spróbować to połączyć z jakimś deserem. Ja wybrałem ptysia z nadzieniem, z nadzieniem karmelowym, dlatego że to są, to są te, to spektrum aromatów, które spotka-, spodziewamy się znaleźć w długo dojrzewającym, w drugiej fermentacji winie musującym. Dlatego zdecydowałem się na to połączenie. Zobaczmy, czy, czy to, czy to zagra. Myślę sobie, że jesteśmy w interesujących rejestrach. To nie jest idealne połączenie.
Dlatego że mm, ta krągłość wina bardzo dobrze, bardzo dobrze z kremem i z tym ptysiem się komponuje. Natomiast to, co tutaj w tym połączeniu wystaje, to jest kwasowość. Kwasowość jednak trwa i, i ona mimo tego, że ożywia to połączenie, to powoduje to, że nie mamy w końcówce przyjemności z tego, że mamy bardzo fajną, chrupiącą bezę i ten karmelowy, bardzo delikatny, delikatny nadzienie nie płynie, nie płynie w końcówce jak powinno. No więc co, podsumujmy. Do wina musującego w tym naszym, w tym naszym rozdaniu zdecydowanie najbardziej pasowały, pasowała krewetka na maśle i ser z przerośniętą, z przerośniętą pleśnią. Brioszka była także bardzo dobrym, bardzo dobrym, bardzo dobrą opcją. Mięso zdecydowanie zdominowało wino, a za mało chyba w tym kremancie było słodyczy do tego, żeby unieść, unieść ptysia. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jak wina łączą się z jedzeniem w innych przypadkach, koniecznie musicie subskrybować Wino Klub. Wszystkie informacje znajdziecie na stronie w w w kropka winoklub kropka p l. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia.